Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Odpowiedź na kilka pytań, które już do mnie trafiło, jak głośne są jednostki Mitsubishi Zubadan. I najpierw może dane statystyczne. Ósemka trójfazowa nie powinna mieć poziomu ciśnienia akustycznego większego niż 42 dB, poziom mocy akustycznej według normy EN 1202 nie więcej niż 56 dB. I proszę bardzo, tutaj jednostka trójfazowa bez decybelomierza. Tu dla odróżnienia był poziom tła, przejeżdżający samochód. I teraz moja jednostka, szóstka, która powinna mieć zbliżone parametry, czyli powinno być nie więcej niż 41 dB ciśnienia i 55 mocy według normy, ale zanim to zrobimy, to tło w domu. Proszę posłuchać, zobaczyć, jak to wygląda. Ta aplikacja, której używam, to Sound Meter. Oczywiście to nie jest profesjonalne urządzenie skalibrowane, ale jakiś obraz, jeżeli chodzi o głośność, nam to da. I teraz przejdziemy do mojej jednostki. Ona w tej chwili pracuje na ciepłą wodę użytkową. Na zewnątrz jest minus 3 stopnie. Grzeje wodę do plus 47 stopni, a więc będzie troszeczkę pracowała. Jest ta między plus 5 a minus 5, to jest ten dołek, w którym pompa pracuje dosyć ostro. I proszę zobaczyć, jak to jest na zewnątrz.
Aplikacji Soundmeter 40 dB to jest cicha biblioteka, park, 50 dB to jest ciche biuro, cicha ulica, 60 dB to jest normalna rozmowa z odległości metra. Takie są wskazania tej aplikacji. Wiadomo, że sprawa dźwięku jest to rzecz bardzo subiektywna, ale można go mierzyć w jakiś sposób, który dostarczy nam porównywalnych wartości. I cóż, wydaje się, że Zubadany należą do jednych z cichszych urządzeń na rynku i to chyba potwierdziłem tym testem. Dziękuję, pozdrawiam, sprawdzone, polecone.